Aloha dziewczyny, witam was serdecznie po dłuższej, nieplanowanej przerwie. Bardzo, bardzo was przepraszam, że tyle mnie nie było. Chciałam do was zajrzeć wcześniej, ale skumulowało się kilka czynników. Po pierwsze, przeprowadzka. Witam serdecznie, pozdrawiam. Aloha z nowego miejsca, w którym jestem. Przeprowadzka z jednego państwa przez drugie państwo, moją ukochaną Polskę, do tego państwa, w którym przez jakiś czas pozostanę. Co to za państwo? Słuchajcie, podpowiedź na was za 3, 2, 1. Zgadujcie i zostawiajcie Wasze typy w komentarzach pod filmem, a ja wam powiem, gdzie jestem w następnym odcinku. I do tego jeszcze doszła choroba, która złapała mnie uwaga trzy razy. Naprawdę mam nadzieję, że do trzech razy sztuka i mam nadzieję, że 2023 już będzie bez chorób. Uważajcie na siebie dziewczyny. Przy okazji zaczyna się niewinnie od drapania w gardle i za każdym razem zaczynało się tak samo. Złapało mnie to samo w Hiszpanii, złapało mnie to samo w Polsce i złapało mnie to też tutaj. Słuchajcie, przez pierwszy tydzień w nowym miejscu praktycznie byłam, słuchajcie, no, na chorobowym, także uważajcie, to drapanko w gardle <laughs> zostańcie w domu, wyleżcie to a ja na początku jeszcze chcę Wam przypomnieć o kursie dziewczyna w którym to dostajecie gratis kurs reset idealne kombo na nowy rok Kombo, w którym mówię i o randkowaniu, i o tym, jak odbudować siebie. Myślę, że to w połączeniu ze sobą da wam naprawdę świetne wyniki na nowy rok, na zmiany. Dziewczyny, zachęcam Was serdecznie. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Kobietki, szczególnie Wy, które jesteście u mnie od niedawna, świeżynki moje kochane. Słuchajcie, u mnie jest bez ściany. Nie na tym rzecz polega, żebym pocieszała. Chodzi o to, żeby znać stan faktyczny i wiedzieć, jakie mamy opcje, żeby pracować nad tym, żeby poznać tego jednego naszego przyszłego męża. Więc będzie o tym, co możemy zrobić, żeby zmaksymalizować te szanse. Ale będzie też troszeczkę takiego, wiecie, mentalnego wsparcia, no bo są pewne kwestie w naszym życiu, nad którymi nie mamy kontroli. I chociażbyśmy władowały 100% stresu i nerwów i dodały sobie tej presji, I rzeczywiście e, przejęły e, te, ten sposób myślenia naszych e, być może rodziców, cioci Wszystkich ludzi, którzy mówią nam i przypominają o tym zegarku, że zegarek tyka, że wie, że tutaj trzeba to, tamto, bo czas ucieka. Kiedy my przejmujemy to myślenie i kiedy ta presja zaczyna w nas wnikać, po pierwsze spada nasza atrakcyjność, bo tą energię czuć, naprawdę czuć, to czuć, kiedy ktoś szuka i jest w desperacji, kiedy ktoś czuje ten upływający czas to widać, to słychać, dziewczyny. I to niczego nie zmienia de facto, bo zobaczcie, że rzeczywiście mamy kontrolę nad pewnymi kwestiami w życiu i nad pewnymi nie mamy. I tak jak nad poznaniem drugiego człowieka nie mamy kontroli, nie powinnyśmy się tym przejmować. Serio. Wyłączcie przejmowanie się, wyłączcie stres. Bo możecie oczywiście być na wszystkich portalach randkowych, możecie włożyć 100% wysiłku w to, żeby codziennie być wieczorem gdzieś i maksymalizować szanse na poznanie kogoś, i możecie nikogo nie poznać. A możecie robić naprawdę zakupy w przysłowiowym, wiecie, warzywniaku, i ten jedyny to może być ten, który podniesie pomarańcze z podłogi, która ci upadła. I dobrze wiecie, że tak jest. I tak samo było w moim przypadku. Ja absolutnie byłam szczęśliwa w moim życiu i jak gdzieś tam naprawdę, powiem wam, dziewczyny, jak już tak sobie rozmawiamy, <laughs> szczerze, ja już byłam naprawdę na takim etapie, gdzie ja szłam przed siebie solo. Ja już sobie wyobrażałam moją przyszłość w bardzo kolorowych barwach, bez mężczyzny u mojego boku, bo ja na tym etapie życia byłam szczęśliwa. Ja nie chodziłam na imprezy, ja nie miałam żadnego profilu na, na żadnym randkowym portalu. I mój partner przyszedł sam do mnie do pracy, kiedy pracowałam. I tak się stało, że dzisiaj mam partnera, którego w, wcale nie szukałam, więc to jest poza naszą kontrolą. Kiedy, w jakim miejscu, w jakich okolicznościach poznamy naszego partnera? Tak, może się to zdarzyć przez Tindera. Sama byłam na weselu Tinderowym, ale może to się zdarzyć w różnych okolicznościach, naprawdę. I żadna ilość stresu niczego nie zmieni. To jest Twoja decyzja, jak siebie chcesz widzieć, jak siebie chcesz oceniać, bo my możemy siebie oceniać tą linią czasu. Możemy, a możemy docenić w sobie doświadczenie, dojrzałość, inteligencję, wiedzę życiową. I uwierzcie mi, że jest 8 miliardów ludzi na świecie. I nie każdy mężczyzna będzie was oceniał e, waszym wiekiem. Są mężczyźni, którzy dużo bardziej cenią inteligencję, doświadczenie, zaradność, praktykę na różnych sferach życiowych. I nawet ostatnio, słuchajcie, rozmawiałam właśnie na ten temat, przygotowując dzisiejszy odcinek z mężczyzną, który e, powiedzmy jest w kwiecie wieku, 40-latek, także mężczyzna, który ma doświadczenie, troszeczkę wiedzy życiowej i Powiedział mi tak, wiesz co, Maxi? Ja tego trochę nie kupuję, bo jeżeli ja chcę tworzyć rodzinę i chcę się naprawdę ustatkować, to ja nie wezmę 22-latki. Tak jak wszystkie social media bardzo mocno głoszą, bo to jest dziewczyna, która jest na innym etapie życia. I ja sobie zdaję z tego sprawę jako mężczyzna 40-letni. Ja wiem, że ona będzie chciała jeszcze się bawić, jeszcze wychodzić, jeszcze imprezować. Ja chcę kobietę, która już ten etap ma za sobą, która chce tego, co ja. Która będzie kompatybilna, która nie będzie chciała co sobotę wychodzić na imprezę. Poglądy propagowane w internecie, słuchajcie, to tylko są poglądy, więc nie dajcie się zamknąć w te ramy, dziewczyny. Ja was proszę, jeżeli same się nie będziecie oceniać linią czasu, to zobaczycie, nikt inny was nie będzie tą miarą oceniał, bo zawsze najgłośniejsza jest pewność siebie i to, że wspaniale się czujemy w swojej skórze. Z ciekawostek, jeszcze to, co, co chcę Wam przekazać, również googlowałam, youtubowałam w zasadzie. Temat, jak poderwać starszą kobietę? I uwaga, 2,2 milionów wyświetleń. Więc sam odpowiedzcie mi na pytanie, czy rzeczywiście tylko i wyłącznie młode kobiety. Nie, każda z nas, i zobaczcie też, i to powiedzą wam starsze babeczki, każdy wiek ma swój urok. I niejednokrotnie kobiety starsze odkrywają swoją sensualność i seksualność. Akceptujemy siebie w inny sposób, w ogóle na innym poziomie. Więc uwierzcie mi, że mężczyźni z czasem też doceniają to, że z każdą kobietą w różnym wieku można mieć zupełnie inną relację. I uwierzcie mi, że są mężczyźni, którzy będą doceniali inne wartości. I każda z nas będzie miała szansę znaleźć swojego partnera w odpowiednim miejscu i czasie. To jest tylko i wyłącznie, znowu, lekcja akceptacji, o której mówiłam w filmach wcześniej, żeby pogodzić się z tym, to jest poza mojej kontroli, więc po co ten stres, po co presja? Czy ja mam na to wpływ, kiedy poznam odpowiedniego partnera? Na to nie mam wpływu, ale mam wpływ na to, żeby być gotową na odpowiedniego partnera, jak już na niego trafię. Więc w międzyczasie, kiedy go nie ma, Mogę pracować nad sobą. I to jest najbardziej produktywne podejście. Krok pierwszy za nami. Zdjęłam z Was, mam nadzieję, dużo stresu i, i ta presja, mam nadzieję, że się rozmyła, bo jestem zupełnie niepotrzebna. Przechodzimy do praktyki i krok numer jeden. Jeżeli szukam męża, to pytanie, czy zachowuję się jak żona? Myślimy często, że będziemy zachowywały się jak żony, kiedy już tymi żonami będziemy, ale żaden mężczyzna nie będzie chciał brać kobiety z nadzieją, że kiedy będzie żoną to będzie się zachowywała jak żona. Najpierw mężczyzna będzie nas obserwował i będzie się zastanawiał nad tym, czy jesteśmy materiałem na żonę. Więc dziewczyny często zachowujemy się, mówimy, ubieramy się w sposób, który komunikuje mężczyźnie, że jeszcze jesteśmy na etapie zabawy, że jesteśmy na etapie imprezowania, poznawania ludzi. Dziewczyny, kreujemy te dwuznaczne sytuacje. Przesadzamy z alkoholem na imprezach. Często wychodzimy ze znajomymi, zapominając o tym, że mamy partnera. Wiecie, niestety nie można mieć wszystkiego w życiu w tym samym czasie. Mówi się Sky is the limit i Sky is the limit, i ja jak najbardziej wierzę w to, że możemy wszystko, natomiast nie wszystko w jednym momencie. I tak jak ja naprawdę, słuchajcie, na studiach bawiłam się, tak dzisiaj, kiedy ja mam partnera. Kiedy ja weszłam świadomie w relacje z mężczyzną, to ja poniekąd wybrałam to, że bardziej będę fokusować się na budowaniu relacji z tym mężczyzną, niż na budowaniu mojej relacji w klubach, na imprezach, ze wszystkimi przyjaciółmi. Co nie oznacza, słuchajcie, balans, balans. Co nie oznacza, że ja tego nie mogę mieć. Ja to mogę mieć, ale jest to troszeczkę w innym wydaniu. Inaczej będę się ubierała, wychodząc ze znajomymi, bez mojego mężczyzny. Inaczej się będę zachowywała. Inną ilość alkoholu będę piła. Wiecie o co chodzi, bo nasz mężczyzna to wszystko będzie widział i to wszystko będzie mu mówiło, czy to jest materiał na żony, czy to jest kobieta, z którą chcę się związać na całe życie, czy to jest kobieta, która zasługuje na moją lojalność. I tutaj jest autentyczna praca do wykonania. Mam na myśli, sprawdźcie wasze zdjęcia na Instagramie. Co wasze konto o was mówi? Czy mamy dużo rozebranych zdjęć, dużo zdjęć z imprez, dużo z selfie? Jak wygląda nasze konto na Tinderze? Co jest tam napisane? Znowu, czy są to rozebrane zdjęcia i selfie, które sugerują bardziej dziewczynę, która nie szuka poważnej relacji, która jest tam dla zabawy. Mówię Wam wprost. Mówimy, tak jak mówię, u mnie będzie bez siemy. Dziewczyny, taka jest prawda. Mężczyźni nas oceniają za wszystko. Mężczyźni nas oceniają nawet za to, w jaki sposób piszemy. Jeżeli on zaczyna sexting, to nie znaczy, że Ty musisz wchodzić w to. Nie musisz. Jeżeli postawisz granicę i powiesz mu, wiesz co, no to nie dla mnie, pomyliłeś adresy, no to od razu, wiecie, ja wam mówiłam o tym, mężczyźni wrzucają nas w kategorię, autentycznie. Jeżeli chcesz być odbierana jako materiał na kobietę, na stałe, na żonę, taka kobieta nie wysyła półnagi zdjęć, nie pisze o pozycjach ulubionych, nie będzie poświęcała czasu mężczyźnie, który wysyła jej różnego rodzaju zdjęcia. Wiecie, jakie zdjęcia mam na myśli? I e, to jest autentycznie dziewczyny z życia wzięte. Jeżeli mężczyzna wam to wysyła, później e, się tłumaczy, że, że on sobie tylko żartował, że on, słuchajcie, dziewczyny, to jest vice versa, to też jest sygnał, jaki mężczyzna jest po drugiej stronie. Czy to jest materiał na męża? Czy to jest materiał na mężczyznę na poważnie? Od razu powinniście wyłapywać i po prostu no, pozdrawiam Cię serdecznie, ale właśnie na tym etapie um, przestałam być zainteresowana. I dziewczyny krótka piłka. I to działa w dwie strony. Więc jeżeli my jesteśmy tymi kobietami, które wchodzą w te rozmowy, wysyłają te zdjęcia, które mają e, Tindera w dodatku połączonego z Instagramem i jedno i drugie krzyczy Dziewczyna po prostu próbuje za wszelką cenę zdobyć atencję wielu mężczyzn i prawdopodobnie pisze z wieloma mężczyznami. To ta dziewczyna nie zostanie skategoryzowana jako materiał na żonę. Więc dziewczyny, siądźcie i sprawdźcie te wszystkie zdjęcia, sprawdźcie, co jest napisane na wasz temat, na waszych kontach. Bo to jest coś, nad czym macie pełną kontrolę. Pamiętajcie, że świat zewnętrzny ocenia nas w dzisiejszych czasach najbardziej poprzez pryzmat właśnie naszych social mediów, bo to jest często pierwszy kontakt z nami jako z osobami, więc musicie naprawdę rozsądnie wybierać to co publikujecie. Krok drugi. Po zredagowaniu social mediów, po zastanowieniu się nad tym, o czym piszę, w jaki sposób, jakie zdjęcia wysyłam do e, potencjalnych partnerów. Krokiem drugim jest zastanowienie się nad lifestylem, czy mój lifestyle, to jest lifestyle materiału na żonę, czy to jest lifestyle Bardziej dziewczyny, która y, szuka imprez, która jeszcze nie jest gotowa na poważną relację. Dziewczyny, musimy na to spojrzeć po prostu y, bardzo realistycznie i zastanowić się na to, czy ja mam czas i czy ja mam lifestyle, który może być atrakcyjny dla mężczyzny, który szuka żony. Tak jak Wam mówię, znowu balans, balans. To nie znaczy, że nie możecie robić czegoś, co kochacie, jeżeli macie jakąś pasję. Ale jeżeli całe nasze życie kręci się wokół imprez, i całe nasze życie jest tak wypełnione, że my nie mamy absolutnie czasu spotykać się z mężczyzną, przynajmniej dwa razy w tygodniu, bo tak będzie musiało być, żeby zbudować coś, a w perspektywie czasu chcemy spotykać się coraz więcej i coraz częściej, zastanówcie się nad tym, gdzie ten balans można złapać. Kwestia numer trzy, o której muszę dzisiaj powiedzieć: słuchajcie, jeżeli jesteś coraz starsza, i wydaje ci się, że nie układa ci się to Twoje życie romantyczne, zastanów się, Komu dajesz szansę? Jakie y, są Twoje wybory? Bo dziewczyny często pokazujecie mi, jakich mężczyzn na Tinderze przesuwacie w prawo, i są to mężczyźni w klubie, w otoczeniu kilkunastu kobiet. Są to przystojni mężczyźni. Czyli sugeruje to mi, że Waszą wartością numer jeden jest to, czy mężczyzna jest przystojny. Dajecie szansę Betbojem z nadzieją, że zmienicie ich, z nadzieją, że Mężczyzna, który na początku mówi, że on nie chce nic poważnego, za pół roku albo za rok zmieni zdanie, bo jesteśmy przecież wyjątkowe, zamiast dać szansę chłopakowi, który rzeczywiście ma profil e, zapełniony zdjęciami dotyczącymi wycieczek, może łowi ryby, może gotuje. Słuchajcie, zastanówcie się nad wartościami w mężczyźnie, które dla was są istotne długoterminowo. Długoterminowo, bo stawiacie na mężczyzn, którzy Was zawodzą. Ale pamiętajmy, że to my dokonujemy tego wyboru, z kim się spotykamy, kogo przesuwamy w prawo na tych portalach. Jeżeli zaczynamy randkować, to my decydujemy. My też mamy kontrolę, tak jest. My też mamy decyzyjność, czy chcemy się dalej spotykać z gościem, który już na początku raz odbiera, raz nie odbiera, przepada na trzy dni. Na początku mówi, że nie jest zainteresowany niczym na poważnie. O! Że ma traumy, rany, że nie jest gotowy, że potrzebuje czasu. Słuchajcie, naprawdę, najlepiej jest powiedzieć zawsze: słuchaj, ja to rozumiem. Ale może lepiej będzie, jak odezwiesz się do mnie, kiedy już przepracujesz w sobie wszystko, co jest do przepracowania, bo ja chyba jestem na innym etapie niż ty wiesz. Rozumiem, że nie szukasz niczego na poważnie, ale tu się różnimy. Wszystkiego dobrego. Nie, właśnie dajecie szansę i poświęcacie bardzo dużo czasu, a czas jest najcenniejszy dla nas, dziewczyny. Więc zamiast dać szansę komuś, kto jest konsekwentny, kto pisze, kto dzwoni, kto jest zainteresowany, kto inwestuje czas, pieniądze, energię, to dajecie szansę przystojniakowi z klubu w otoczeniu pięciu kobiet, bo jest taki przystojny. Kolejny aspekt, o którym chcę powiedzieć, to są nierealne oczekiwania dziewczyny. Chcemy mieć męża 10 na 10. 20 na 10. Chcemy mieć przyjaciela, spowiednika, kochanka, chcemy mieć kogoś, kogo znamy na wylot, ale kogoś, kto nas zarazem zaskakuje. Chcemy mieć dobrego chłopaka, który będzie czasami diabłem. Chcemy mieć kogoś, kto jest wszystkim tym, co jest zakazane, zabronione, a zaraz najlepszym i tym lojalnym i tym godnym zaufania. Dziewczyny, mamy naprawdę nierealne oczekiwania, i często niektóre z nas po prostu rezygnują z mężczyzn, bo jest nudno, bo stagnacja, bo nie mam już motyli w brzuchu. Dziewczyny, są priorytety i są kwestie, które można odpuścić. Zawsze każda relacja będzie musiała na pewnym etapie dopuszczać kompromis. Nie ma ludzi perfekcyjnych i my też perfekcyjne nie jesteśmy. Też mamy nasze humory, też mamy PMS-y. Też mamy lęki, też mamy strachy i o ile zawsze mówię, Wam pracujmy nad sobą, doprowadzajmy się jakby do najlepszego miejsca, w którym możemy być, żeby być najlepszym partnerem, jakim możemy być dla naszego partnera, bo im bardziej my nad sobą pracujemy, tym wyższe wymagania też możemy mieć. No nie? Natomiast nie ma ludzi idealnych, nie ma sterylnych okoliczności relacji, relacyjnych, że tak powiem w których ty jesteś 10 na 10 i mężczyzna jest 10 na 10 i nikt nie ma żadnych traum, żadnych przebojów, żadnej przeszłości, żadnych rozstań, żadnych rozwodów, dzieci itd. Wiecie dobrze, że w praktyce wszyscy mamy jakieś lęki, strachy i jakieś doświadczenia. I dziewczyny, ten kompromis jest bardzo ważny. Dlatego ważne jest, żeby wiedzieć, na czym nam naprawdę zależy, jakie są wartości, które są dla ciebie ważne. I tutaj będzie prywata, na przykład dla mnie. Ja chcę się czuć bezpiecznie w relacji. I ja chcę, żeby mój mężczyzna miał pozytywa w sobie, żeby mnie rozbawiał, żeby był zawsze dobry humor, bo w najczarniejszych okolicznościach ten humor będzie nas trzymał. Dla mnie to jest priorytet. Ja mam to w nosie, czy mój mężczyzna będzie miał tyle samo wzrostu, co ja. 164? Niech ma. Nadrobi na innych polach, gwarantuję Wam. Gwarantuję Wam to, dziewczyny, że jeżeli nie będziecie zwracały uwagę na wzrost, albo na to, czy, czy mężczyzna jest bardziej przystojny, czy mniej, Zobaczycie, że ci mężczyźni kompensują na innych płaszczyznach, które mogą być dla Was bardzo satysfakcjonujące. Więc naprawdę zachęcam Was do tego, żeby dawać szansę dobrym chłopakom. Dajcie szansę tym chłopakom, którzy od lat się o Was starają. Wiem, że większość z Was ma tych mężczyzn, którzy są konsekwentni, którzy uchyliliby Wam nieba, gwiazdkę z nieba, ale Wy się koncentrujecie na tym bedboju który Was ignoruje, który nie odpisuje. Naprawdę zagrzewam Was do tego, żeby zastanowić się nad tym, jakie są dla mnie priorytety, jakie są wartości, które dalej będą miały znaczenie za 5 lat, za 10 lat, za 15 lat. Czy Twój mężczyzna jest sympatyczny? Czy Twój mężczyzna zna sztukę komunikacji? Uwierzcie mi, to jest jedna z najważniejszych umiejętności związkowych to jest komunikacja. Prędzej czy później zobaczycie, bez komunikacji. Będzie jakaś blokada, nie do przeskoczenia. Prędzej czy później. Więc dziewczyny, zwracajcie uwagę na to. Czy jest empatia, czy on nas słucha, czy nasze potrzeby są dla niego ważne. Czy się stara, czy rzeczywiście się stara pracować nad sobą. To są ważne, istotne kwestie. Jeżeli szukacie mężczyznę na stałe, więc zredagujcie swoje oczekiwania, zastanówcie się nad tym. Bądźcie po prostu świadome tego, czego wy szukacie. Czy rzeczywiście wasze wybory są podyktowane tym, że mężczyzna jest przystojny? Czy patrzycie troszeczkę dalej, poza to, na kwestie, które uwierzcie mi, na przestrzeni lat będą dużo, dużo bardziej istotne. I ostatnia kwestia, moja aniołki, słuchajcie, ja jestem już w klimacie totalnie świątecznym, bo dzisiaj ubierałam choinkę. E, to będą moje pierwsze święta poza domem e, i to będą moje pierwsze święta w słonecznym klimacie pod palmą. Także ja się bardzo, bardzo cieszę, mam nadzieję, że też się cieszycie na e, nadchodzące święta. Ostatnia kwestia, która powoduje, że na przestrzeni czasu gdzieś tam nie układają nam się te relacje romantyczne. Zwróćmy uwagę na to, że żyjemy w czasach, gdzie jest girl power i ja to lubię i ja jestem za tym całym sercem. Ale my nie musimy tego girl power tak bardzo wcierać, wiecie, mężczyznom w twarze, jak my to robimy. Po prostu. Pamiętajcie, że to, jak mężczyzna się czuje w naszym towarzystwie, jest bardzo, bardzo ważne. My z mężczyzną nie rywalizujemy, my gramy do tej samej bramki z naszym partnerem, więc my nie musimy mu pokazywać na każdym kroku, że jesteśmy Dużo bardziej inteligentne, zaradne, że lepiej zarabiamy, że jesteśmy bardziej wykształcone. Mężczyzna musi się czuć ważny, on musi się czuć potrzebny. I nie nie jest tak, że muszę być z Tobą, nie ja chcę być z Tobą, ale przy okazji on musi czuć, że coś wnosi do tego Twojego życia, że w jakiś sposób cię odciąża, że w jakiś sposób może zrobić na tobie wrażenie. Wciąż wiele z nas nie pozwala mężczyźnie zapłacić za nas. A czasami jest to jedno z niewielu tak naprawdę wydarzeń, w których on może zrobić to wow! Może się nami zaopiekować. Pozwólmy mu nam wytłumaczyć. Pozwólmy mu nas czegoś nauczyć. Pozwólmy mu się wypowiedzieć na jakiś temat, na którym się zna. Nawet jeżeli wiemy, nawet jeżeli potrafimy to zrobić same. Czemu nie? Czemu nie możemy po prostu odpuścić dziewczyny i pozwolić mężczyźnie poczuć się tym liderem, którym on chce być? On chce być tym protektorem, on chce. Pokazać, że stać go na to, żeby nam pomóc, że potrafi, że jest mężczyzną i że on sobie tutaj da radę, że to jest zadanie i on zrealizuje to zadanie. I że my możemy tak naprawdę się zrelaksować i odpocząć. Jak się przyjrzymy temu, to jest fantastyczne dla nas. Tylko jesteśmy w jakiś sposób zawzięte tak bardzo, że chcemy udowodnić całemu światu, że sobie poradzimy bez tych mężczyzn. My sobie poradzimy. Ale pamiętajcie, że w relacji to jest ważne, żeby on się czuł ważny i e, potrzebny. To nam zaprocentuje w relacji. Kiedy nasz mężczyzna będzie się przy nas czuł w dowartościowany, on nie będzie miał potrzeby szukania tego dowartościowania poza relacją. I Pro tip na koniec, dziewczyny, zastanówcie się nad tym, bo czasami jest tak, że wydaje nam się, że kiedy szukamy mężczyznę, no to musimy się seksownie ubierać. Musimy mieć te seksowne zdjęcia na Instagramie, bo musimy czymś przyciągnąć mężczyznę. I mamy duże powodzenie, kiedy mamy takie zdjęcia, prawda? Tyle, że intencja tych wszystkich mężczyzn zazwyczaj jest jedna i to nie taka, o którą nam chodzi. Czy nie lepiej znaleźć jednego mężczyznę, ale z dobrą intencją, który będzie nas szanował, który będzie na nas patrzył jak na żonę. Więc dziewczyny, zastanówcie się nad wszystkim, co dzisiaj Wam powiedziałam. Nowy rok, można wszystko zmienić. Pamiętajcie, że praca nad sobą nigdy się nie kończy. Więc można zredagować social media, bardzo was do tego zachęcam. Zastanówcie się nad tym, jak się ubieracie, jak się zachowujecie, jaki macie lifestyle, bo to wszystko naprawdę razem wzięte to będzie mówiło mężczyźnie, czy jesteś materiałem na żonę, czy jesteś dziewczyną um, do friends with benefits, czy która szuka zabawy. Mężczyźni naprawdę Wyłapują dużo więcej niż nam się wydaje, dziewczyny. Tymczasem przypominam Wam o konsultacjach, jeżeli chcecie przegadać ze mną jakąkolwiek sprawę, która spędza wam sens powiek. Wszystkie informacje macie w opisie pod filmem. Tymczasem dziewczyny całuję Was serdecznie i zapraszam Was na kolejny odcinek. Nie dotykam walizek, nie przeprowadzam się więcej. Nie, więc widzimy się naprawdę już tuż tuż. Do zobaczenia, a tymczasem fantastycznego dnia, wieczoru. Buziaki dziewczyny. Mua! Today's gonna be a good day, wake up. up. Today's gonna be a good day, wake up.